Tylko nie wybij mi całego.
A czemu?
Madzia jogurtu?
Eee, teraz dopiero pojedziemy.
<laughs> Z góry! O, z góry będzie gorzej.
Nie mówcie mamie, żeśmy obtarli tą korsę. A ten motocyklista...
I ta barierka jedna złamana, nie?
A ten motocyklista by nam się wślizgnął, nie? Pod ten...
Adam, to nie turbina piszczy.
Karolinka pierwsze porządne podejście po skale.
Pierwsze kroki.
Pionowo do góry prawie. <laughs>
Przepinamy się. Instrukcja obsługi. Dla niezainteresowanych.
Tak. No to już szczyt widać. Ale to, to jest mały szczyt jeszcze. To jeszcze będzie większy. <laughs>
Ja tu się muszę przepiąć.
A tam trawersik się szykuje. Półeczka pozioma w lewo, no nie? No widzisz, fajne. <laughs> Dobra, dobra. I lecimy teraz ja. Idziemy sobie trawersem. Trawersujemy górę. Poziomy odcinek. Przepina się Karolinka. Ja też sobie przepinam. No i, i proszę bardzo. Idziemy dalej.
Chyba jakiś zakręcik mały nas czeka.
Przepinanko. No i ten darmowy prysznic, który piszą w książce, w przewodniku. Coś czuję. Co jest? Koniec ferraty? Nie. Łatwiejszy, bez zabezpieczeń odcinek. Idziemy.
No teraz ty się odepnij, daj mi kamerę.
Gu, gu.
<laughs> Ale jakie widoki piękne.
Co? No, miasteczko.
Wyprzedź mnie, idź przodem.
Idź, ile, ile żeśmy pokonali metrów? W pionie. No. <laughs> Idziemy. Idziemy, idziemy. O kurczę, dzieci. Pokonujemy właśnie mały wodospad. Nie możemy iść bez ubezpieczenia. Proszę bardzo. O, jak to pięknie wyglądają te góry. Karolinka już wspięła się.
No i teraz zaraz będę.
Teraz się nagrywa.
No poczekaj, kombinuję jak tu wejść, bo nie ma stopni metalowych. Trzeba się... <laughs> No, zatrzymaj się. O, ja to nawet Kakusia strzelam, widzisz?
A moi mi się nie da strzelić.
I jedziemy.
Ale leje.
No. Łańcuch też jest dobry, bo gruby jest w ręku. Fajnie się go trzyma. No, przepinamy. <laughs> Idziemy. Kontynuujemy. No, chyba przejdę na tą stronę. Bo żeśmy fajną fotkę zrobili. No i zaczynamy. Dobra. No. Odcinek pionowy pokonany.
Dobra.
O, proszę bardzo, odcinek taki, słoneczko nawet wyszło. Kakusia, Kakusia pionowo.
No, uwaga, przepięta już jestem.
<laughs> Kawałek pionowego z dwadzieścia metrów gdzieś, tak? <laughs>
A bo to dalej jeszcze idziemy, tak?
No, dalej, dalej, nie ma co.
<laughs>
To idziemy jeszcze, proszę bardzo. O, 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 aż, aż tam na górkę. No, słoneczko by nam się tutaj faktycznie przydało.
To teraz daj mi kamerę.
Dobra.
Bo ja też tutaj jestem.
Odpocznij trochę, Kakusia. Ale Kakusia, nie, tu, tu niebezpiecznie trochę jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja tutaj... Nie, ja stoję dobrze na tej jednej nodze.
Tak?
Tak. Możesz iść.
No, Kakusia, tylko nie ruszaj się, nie ruszaj. O jest! Mamy łańcuch do trzymania. Kurka wodna. Trzeba chyba na kolana. O tu, dobra. I idziemy.
Ale słońce jest.
<laughs> Wspaniale. Kawałek górki. No. I do góry. Tu jest jeszcze jakiś jeden, zobacz.
No.
My żeśmy poszli tym trudniejszym, wiesz? Ale była tu taka tabliczka i on tu wchodził. Idziemy drogą.
Dobra.
No.
Pokażę, co na dole jest.
No, no, jak tam, jak to widać? Widać.
Tak wchodziliśmy. I tu cały, cały czas wzdłuż tego strumyka.
No a tutaj żeś łańcuszek zrobili, ale czy to tylko pod tą sosną będziemy musieli. A, można tak.
A, bo tu już można skończyć. Jesteśmy już. No, wspinaczka zakończona. Następnym razem tam do góry. Jeszcze sto metrów można byłoby się innym szlakiem, no ale na dzisiaj wystarczy. Śnieg jeszcze na górnych partiach jest. Gdzie ta góra jest ze śniegiem? O, proszę bardzo. No tam, no tak, u góry normalnie. Ja tam na nartach właśnie jeździłem, Karinka, teraz. Ostatnim razem. Tam na tych, tych, tych. Jakieś płotki.